O groźbie zakończenia życia na Ziemi. Część dzieci pamięta, że zaproszono je na obcy statek. Spotkanie trwało nie dłużej niż 10 minut. Kiedy dzieci zgłosiły zdarzenie nauczycielom, ci natychmiast sprawdzili jego miejsce, ale UFO zdążyło już zniknąć. Na początku też byłam sceptyczna.
I believe
Wierzyłam, że dzieci coś widziały, ale nie byłam przygotowana na fakt, że to coś nadprzyrodzonego. Z drugiej strony spójność relacji dzieci świadczy o tym, że to było coś więcej, niż mogłam przyznać na początku.
but I think
Dzieci opisały spotkanie ze szczegółami. Do dziś nagranie audiowizualne potwierdza to niezwykłe doświadczenie. Zdarzenie widziało kilkoro dzieci, a ich relacje są zastanawiająco zgodne.
The eyes were
Oczy z kącikami bardziej ku środkowi głowy?
the center of the head, is that
Tak, bardziej okrągłe.
And this was
To było całkiem czarne.
pupils? Did they actually have
Mówiłaś o źrenicach. Mieli czarne źrenice? Białe.
you saw white
Co? Źrenice były białe.
Did you see the eye?
Widziałaś biel pośrodku? Tak. Widziałaś oczy? Były takie.
What the witnesses claimed
Według świadków komunikacja była telepatyczna.
communication was telepathic.
Istoty nawiązywały kontakt wzrokowy i przekazywały informacje przez oczy.
The object beings contact transfer information with using their eyes.
Przy tak poważnych dowodach szanowany harwardzki psychiatra dr John E. Mack oraz inni naukowcy uznali, że zdarzenie w Zimbabwe było autentycznym bliskim spotkaniem trzeciego stopnia. Lata później uczniowie podtrzymują te relacje i wierzą w swoje wyjaśnienia tego, co widzieli.
I was with one of the youngsters saying to her,
Byłam z koleżanką. Powiedziałam jej, że to niezwykłe.
amazing. We all were just
Wszyscy osłupieliśmy.
A little
Na przedzie pojazdu pojawiła się mała istota. Pamiętam, jak powiedziałem, że to nie człowiek.
That moment for me was very distinct because I was like, that's not human.
Well, I was just
Dosłownie utonęłam w tych oczach.
the eyes.
Oczy. W tym momencie, jakkolwiek długo trwał, nie miałam poczucia czasu, ale to było hipnotyzujące.
And in that
Nie było słów, tylko obrazy w głowie. Komunikacja telepatyczna. Być może ważne jest, że do tego spotkania doszło w czasie, gdy miejscowi ekolodzy próbowali zwrócić uwagę na zniszczenia, jakie wyrządzają ziemi ludzie szukający surowców naturalnych.
They were telling us
Mówili nam, że świat się skończy.
Why do you think they might want us to be
Jak myślisz, dlaczego nas straszyli? Bo nie dbamy o ziemię tak, jak powinniśmy.
because maybe because we don't look after the planet and the area properly.